Hej. Rozmawiałem jakiś czas temu z moim kolegą, który uważam dobrze wygląda, jest komunikatywny, inteligentny, mądry. I on mówił do mnie, że podoba mu się tam jakaś kobieta. Ja oczywiście tą kobietę gdzieś tam kojarzyłem z wcześniejszych czasów. Jeden, jedno, co pa- pamiętam, co mam w głowie, to jeden łobuz, drugi łobuz, trzeci łobuz. I taki obraz tak naprawdę mam ten, tej kobiety. Ale on mówi, wiesz, ona jest taka fajna, on ją poznał i w ogóle. I z tego słowa, co on mówi, że ona jest fajna, to już widzę, że chciałby z nią fajnego związku, chciałby z nią <laughs> prawdopodobnie stworzyć rodzinę i chciałby już, już stworzył prawdziwą, piękną halucynację właśnie z tą kobietą. Ale to jest tylko jego halucynacja, bo tak naprawdę życie jest zupełnie inne i halucynacja często nam przeszkadza, często powoduje, że nie zmierzamy w tym kierunku, w którym powinniśmy zmierzać. Ja zadałem mu pytanie, czy zdajesz sobie sprawę, z kim ta dziewczyna się spotykała? No numer, miała trzech psychopatów numer jeden. Wariatów y, emocjonalnych takich, że huśtawki nastrojowe tam były okrutne. I fenomenem jest to, że on w ogóle nawet nad nią się zastanawiał, że nie widział tego po niej, bo wystarczy, ja osobiście wystarczy, żebym spojrzał na nią, uśmiechnąłbym się i poszedł dalej. Jeśli chodzi o jakikolwiek związek, jeśli chodzi o, o, o jakieś budowanie z nią relacji. Czy ona była ładna, czy brzydka, to jest kwestia gustu i tutaj nie będziemy o tym dyskutować, ale chodzi mi tutaj w tym materiale o fakt tego, jaką ona była osobą. On jest ciepłym, fajnym człowiekiem i jego osobowość, a osobowość tych psychopatów to, to jest w ogóle niebo a ziemia. I teraz pytanie też do Was. Czy spotkaliście się z czymś takim, spotkaliście się z taką sytuacją, że jakiś tam facet od Was, jakiś kolega i być może ktoś z rodziny spotyka się teraz albo spotykał się wcześniej z kobietą, która miała samych psychopatów, samych wariatów i